I teraz jak on się z nim przekręcił.
Czyli miał z tych 25% walki niecałą połowę go w parterze i nic nie zrobił, nic. Tamten się bronił od razu.
Ale dobrze, tam było obalenie, tu było obalenie, tam była kontrola.
Nie było kontroli, a tam była kontrola. Tam była kontrola i próba zadawania ciosów i jakiejś wykonania akcji.
Czyli, szanowni Państwo, teraz mam opinię eksperta.
3-0, nie? W rundach. Ja bym tak punktował tę walkę. 10-9, 10-9 i 10-9, nawet może 10-8. Nie? No nie biorę pod uwagę tego, że kurwa jest, wiesz, różnica w wagi, no bo niech walczą w jednej kategorii, nie?
Czyli nie bierzemy pod uwagę różnicy wagi, walka tak była. Ja myślałem, że...
Bo wiesz, o co chodzi, bo to mogło być tak, okej, to ja jestem 20 kilo lżejszy, to ja już mam punkt.
No mów, mów.
Albo ty masz 1 minus 1 punkt, jestem lżejszy, czyli ty zaczynasz nie od 10, tylko od 9. No ale jeżeli czegoś...
No tak, patrząc na to profesjonalnie, tak jak teraz rozmawiamy, to nie ma to znaczenia.
No nie, czyli jak zaczynają, że...
Chyba że, ale nie, chyba że weźmiemy pod uwagę, że fame MMA i że to może w jakiś sposób. Że gdzieś to na przykład wychodzę do walki i moim założeniem jest, że wypluję szczękę, ja mogę tak walczyć, ale raz mam minus punkt.
Tak.
Tak? I czyli na przykład, czy tutaj, czy na przykład było, że ten... No dobra, pomijajmy już te nasze gdybania, bo gdybania były i przez to jest cały ten, wiesz, ten. Według ciebie fachowej oceny wygrał Don Kasjo.
Tak. Zdecydowanie.
Proszę Państwa, dla Was specjalnie Maciek Alfglaubus przyjechał z Poznania na live'a, z Poznania, żeby to wszystko wyjaśnić.
Przyjechałem z Poznania specjalnie na live'a.
Don Kasjo wygrał w 100%. <clears throat> Tyle mamy do powiedzenia.
I dlatego zostały stworzone kategorie wagowe, żeby sobie ludzie krzywdy nie zrobili. Przecież wiesz, o co chodzi. Ta walka okej, no nie była, no coś tam chłopaki umieją i serce pokazał, nie? Ten Polak.
Tak, serce Don Polak pokazał.
No szacun. Naprawdę szacun.
Trafiał, trafiał, tak. Don Kasjo go nie ubił.
Ale teraz wiesz, o co chodzi, jeżeli jest 20 kg różnicy i te kolana już by wchodziły profesjonalnie, jak on ma pochyloną głowę, to tam krzywda może się stać, dlatego kurwa są kategorie wagowe, żeby to zaoszczędzić, wiesz, żeby ci ludzie no, kurwa wychodzili zdrowi, nie? No przecież kiedyś, wiesz, zupełnie inne przepisy były. Pamiętasz Smashing Machine, nie?
Tak.
Jak mu Mark Coleman kurwa rozwalił kark, bo były też, wiesz, kopania z pozycji 6-9, coś, no nie ma czegoś takiego teraz, no bo ludzie staną się kalekami, a no sorry, ale w tej formule nie ma aż takich pieniędzy.
Tak. Ale może wtedy byłoby też mało pomyłek w walce.
Jeżeli Fame MMA, okej, taką jest federacją, wiesz, przyciąga tylu ludzi, może płaci naprawdę ogromne siano i tym ludziom nie zależy na zdrowiu i podejmują rękawice z 20 kg cięższym typem, nie? No ale wiesz sam, że 20 kg różnicy
Jest różnica, tak. Tutaj była duża różnica, bo tamten ważył 72, ten 93, a tak do tych 95 100 kg to jest różnica każde 3-5 kg, tak? Drodzy Państwo, Jest, tak jak powiedział Maciek, według Maćka oceny 3-0. Ja nie jestem sędzią, nigdy nie byłem. Ja patrzę na to w kategorii obserwatora, dlatego też ani nie zajmowałem jednej strony, drugiej. Poza tym nie byłem emocjonalny z żadną walką. Patrzyłem może na to w kategorii tak jak ja chciałem patrzeć, czyli patrzyłem na ciosy, Kasjusz bił dużo ciosów mocniejszych, ale dużo nie trafiał, tamten trafiał, mimo że jakieś odczepne. Patrzyłem może na low kicki, obalenie na obalenie było, ale tak jak Maciek powiedział, tam była kontrola, tu nie było kontroli.
No, ale to, a jaką masz różnicę w light kontakcie, a full kontakcie?
Wygrał. No właśnie, no mocne uderzenia, tak, dokładnie.
W light, no właśnie, a w lighcie patrzysz, punktujesz.